Tak wygląda skończony zasilacz. Mamy tutaj wyjście SATA, które od razu muszę nadmienić, nie nadaje się do zasilenia dysków oraz napędów, ponieważ to nie jest dla nich odpowiednie zasilanie. Natomiast jak najbardziej nadaje się do zasilenia kontrolerów obrotów bądź RGB. Oraz dorobiłem jeszcze poza filmem wyjście 12V z wyłącznikiem. Mogliście już widzieć, jak działa w poprzednim filmie, gdzie pokazywałem przenośny klimatyzer. A żeby nie było, że oszukuję, to wyjście SATA jak najbardziej działa. Wpinamy kontroler RGB. Tu mamy kontroler i nasz pasek normalnie działa. To jest tyle. No i cześć.